W świecie przez ostatnie lata tłuszcze zyskały nieco złą reputację. Jednak ostatnie badania wskazują, że niektóre tłuszcze są wręcz kluczowe dla Twojego ciała. Zdrowe tłuszcze są niezbędne dla organizmu, a ich działania wspomagają zdrowie serca, a nawet zdrowie psychiczne. Czym zatem są zdrowe tłuszcze? Zdrowe tłuszcze to takie, które mają wiele cennych składników i nie wpływają negatywnie na układ sercowo-naczyniowy i na inne procesy chemiczne. Głównie dzielą się na tłuszcze jednonienasycone, które rozwinęły się w takich produktach jak oliwa z oliwek, awokado, orzechy, np. Włoskie, migdały i nasiona. Badania potwierdzają, że tłuszcze jednonienasycone wpływają na obniżenie złego cholesterolu, tego LDL, a jednocześnie podwyższają poziom dobrego cholesterolu HDL. No to wiadomo, że są przydatne dla zdrowia Twojego serca. Tłuszcze wielonienasycone. Znane są głównie jako omega-3 i omega-6. Omega-3 występuje w tłustych rybach morskich, takich jak łosoś, śledź, makrela, halibut, czy też w jedynej lądowej pstrągu. Omega-6 występuje w olejach roślinnych, słonecznikowym, czy też sojowym i każdym innym. Są to tłuszcze, których organizm sam nie jest w stanie wytworzyć. Dlatego musisz je pozyskiwać z pokarmów. Zwróć uwagę na kwas tłuszczowy omega-3, który ma potężny wpływ na Twój mózg, na wyciszanie stanów zapalnych, no i na cały układ sercowo-naczyniowy. Dlaczego zdrowe tłuszcze są tak ważne? Zdrowe tłuszcze pełnią w Twoim organizmie wiele funkcji, takich jak dostarczają energii. Tłuszcze są najbardziej skoncentrowanym źródłem energii. 1 gram tłuszczu zawiera 9 kilokalorii, podczas gdy węglowodany czy białka zawierają 4 kilokalorie. Szczególnie przydatne dla osób bardzo aktywnych. Budowa błon komórkowych. Tłuszcze są niezbędne do budowy błon komórkowych, które chronią komórki i zapewniają funkcje metaboliczne.
Wchłaniają witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Takie witaminy jak A, D, E i K są rozpuszczalne w tłuszczach, czyli bez tłuszczy nie mógłbyś ich przyswajać. Zdrowie serca i układu krążenia. Zdrowe tłuszcze odpowiadają za poziom cholesterolu LDL, dzięki czemu wspomagają pracę serca i układu krwionośnego. Wsparcie zdrowia mózgu. Mózg składa się w dużej mierze ze zdrowych tłuszczy. Szczególnie omega-3 jest tutaj kluczowym tłuszczem do jego funkcjonowania. Omega-3. Zwróć szczególną uwagę na kwas tłuszczowy omega-3, który jest odpowiedzialny za wyciszanie stanów zapalnych. W przeciwieństwie do omegi-6, która jest odpowiedzialna za wywoływanie stanów zapalnych. Aby zachować odpowiednią proporcję, powinieneś mieć w organizmie 4 jednostki omegi-6 do jednej jednostki omegi-3. Po więcej wiadomości zapraszam na konsultację, na którą możesz się umówić telefonicznie pod numerem 570 252 570 lub na stronie internetowej zdrowie-jesz.pl. Tłuszcze nasycone obecne w maśle, mięsach czy tłustym nabiale spożywaj w mniejszej ilości. Natomiast tłuszcze trans wyeliminuj całkowicie. Są to tłuszcze zawarte w takich produktach jak fast foody, ciasta, ciasteczka, a nawet biszkopty. Bezsprzecznie są one przyczyną powstawania nowotworów, no nie mówiąc już o chorobach sercowo-naczyniowych. Jak włączyć zdrowe tłuszcze do diety? Zamiast masła używaj oliwy z oliwek lub oleju rzepakowego do smażenia i pieczenia. Tak w ogóle to wprowadź złotą zasadę. Olej rzepakowy do dłuższego smażenia, oliwa z oliwek do krótszego smażenia lub do sałatek i olej lniany wyłącznie na zimno do sałatek. Dodawaj awokado do sałatek, kanapek czy też koktajli. Wzbogać swój jadłospis o orzechy i nasiona jako dodatek do potraw. A nade wszystko regularnie spożywaj tłuste ryby morskie jak łosoś, śledź, makrela, halibut czy też pstrąg.
Zdrowe tłuszcze są nieodzownym kluczem do funkcji życiowych. Dlatego warto je wprowadzić do codziennego menu, jednocześnie ograniczając tłuszcze nasycone i eliminując tłuszcze trans. Pamiętaj, zdrowie zaczyna się na talerzu, a zdrowe tłuszcze są w tym kluczowe. Wprowadzenie zdrowych tłuszczów do organizmu nie wpływa tylko na Twoje zdrowie fizyczne, ale także na zdrowie psychiczne. Przede wszystkim poprawia Twój nastrój, a także zapobiega chorobom neurodegeneracyjnym takim jak Alzheimer. Zdrowe tłuszcze to nie wróg, ale sprzymierzeniec w dbaniu o zdrowie. Regularnie wprowadzając zdrowe tłuszcze, możesz zadbać nie tylko o zdrowie fizyczne, ale i ducha. Rozpocznij od małych kroków, wprowadzając na przykład garść orzechów w trakcie śniadania i zamieniając masło na oliwę z oliwek. Daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję.